Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, 28 września i posłuchajcie fragmentu z księgi Koheleta. Ciesz się, młodzieńcze, w młodości swojej, a serce twoje niech się rozwesela za dni młodości twojej i chodź drogami serca swego i za tym, co oczy twe pociąga. Lecz wiedz, że z tego wszystkiego będzie cię sądził Bóg. Więc usuń przygnębienie ze swego serca i oddal ból od twego ciała, bo młodość jak zorza poranna szybko przemija. Pomnij jednak na Stwórcę swego w dniach swej młodości, zanim jeszcze nadejdą dni niedoli i przyjdą lata, o których powiesz, nie mam w nich upodobania. Zanim zaćmi cię słońce i światło, i księżyc, i gwiazdy, i chmury powrócą po deszczu. W czasie, gdy trząść się będą stróże domu i uginać się będą silni mężowie i będą ustawały kobiety mielące, bo ich ubędzie, i zaćmią się patrzące w oknach, zamkną się drzwi na ulicę, podczas gdy łoskot młyna przycichnie i podniesie się do głosu ptaka i wszystkie śpiewy przymilkną. Odczuwać się nawet będzie lęk przed wyżyną i strach na drodze. I drzewo migdałowe zakwitnie i ociążałą stanie się szarańcza i pękać będą kapary, bo zdążać będzie człowiek do swego wiecznego domu i kręcić się już będą po ulicach płaczki. Zanim się przerwie srebrny sznur i stłucze się czara złota i dzban się rozbije u źródła i w studnię kołowrot złamany wpadnie i wróci się proch do ziemi, tak jak nią był, a duch powróci do Boga, który go dał. Marność nad marnościami, powiada Kohelet, wszystko marność. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwraca takie sformułowanie: chodź drogami swojego serca. Jest to jedna z najtrudniejszych rzeczy, jaką mamy do wykonania. Odnaleźć swoje serce, odnaleźć siebie, odnaleźć prawdę o sobie, odnaleźć to, kim jestem przed Panem Bogiem. Proś dzisiaj Pana Boga o to, aby On cię zaprowadził na głębiny twojego serca, aby On pozwolił ci poznać prawdę o tobie samym. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.